Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Ada Edelman i zapraszam pań, Państwa do świata Tarota. Dzisiaj w tej niezwykłej talii natrafiliśmy na kochanków. Cóż może symbolizować taka karta, jeśli chodzi o sygnifikator osoby? Hmm. Myślę, że osobę marzycielską, osobę o zdolnościach artystycznych, wrażliwą duszę, żyjącą chwilą. Kogoś, kto tak jak człowiek zakochany jest niesamowicie ideowy, niesamowicie angażujący się w różnego rodzaju aktywności, również aktywności zawodowe. Bo kochankowie w korelacji z kartami dotyczącymi pracy, czyli na przykład kartami buław lub y, denarów, bardzo często y, mówią o tym, czy my swoją pracę wykonujemy z miłością, czy my jesteśmy jej oddani, czy też nie. Jeśli arkan przyjmuje negatywny, y, negatywne położenie, może to świadczyć, że jesteśmy w tej pracy po prostu tak bardzo nieszczęśliwi, jak tylko może być nieszczęśliwy człowiek, którego miłość się nie spełniła. I to jest też istotny, acz często pomijany aspekt karty kochankowie. Cóż jeszcze na temat odwróconej karty? Jeśli ona się mm, ustawia w takiej pozycji, to może mówić o osobowości neurotycznej, yy, osobowości, która zakochuje, yy, zakochuje, o, pomyłka freudowska, zachowuje się właśnie tak, jak nieszczęśliwie zakochany człowiek, czyli po prostu y, szuka rozwiązania dla swojej sytuacji, ale nie może go znaleźć, gdyż nikogo do miłości skłonić nie możemy. I tak samo będzie to działało w każdym aspekcie życia. Będzie ta osoba patrzyła na świat przez bardzo ciemne okulary. Będzie obwiniała wszystkich wokół za swoje niepowodzenia. Będzie doszukiwała się mm, winy, czy też jakiegoś, jakiegoś złego naszego nastawienia w sytuacjach, w których tak naprawdę my nic do niej nie mamy. Po prostu ona myśli, że cały świat jej nie kocha, nie chce, nie rozumie.
I przez ten pryzmat widzi każdą sytuację. Więc odmowa pomocy nie będzie traktowana jak w sposób obiektywny, no po prostu nie jestem w stanie ci pomóc. Nie, ty mi nie chcesz pomóc, bo ty mnie nie lubisz, bo ty chcesz mojej zguby, bo ty chcesz, żeby mnie się działo źle. To jest właśnie ten typ osobowości. Tak można ją zinterpretować. Co do sytuacji, karta ta bardzo wiele mówi, oczywiście o związkach, o romansach, szczęśliwych bądź nie, ale przede wszystkim mówi o wyborach. O wyborach, które podejmujemy w życiu i które powinny być dokonywane na bieżąco pod wpływem dobrej emocji lub dobrej wiedzy, ale nie wolno ich nigdy odkładać. Dlaczego ta karta mówi tyle o wyborach? Przecież są na niej przedstawieni kochankowie. Dlatego, że każdy wybór, każdy podszyty jest jakimś ładunkiem emocjonalnym. I to nie jest istotne, czy wybieramy sobie pracę, nowe buty, czy wybieramy partnera, czy imię dla dziecka. Nie ma to znaczenia. Każdy wybór niesie za sobą jakiś ładunek emocjonalny. Partnera wybieramy pod wpływem silnych uczuć, imię dla dziecka wybieramy pod wpływem uczuć, jakimi darzymy lub jakie kojarzymy z osobami o różnych imionach. Tak jest najczęściej. Każdy wybór jest podszyty właśnie emocją. Czy ja sobie kupię ten przedmiot, czy nie, będę odczuwała emocje, albo żal, że tego nie zrobiłam, albo radość po pewnym czasie, że tego nie zrobiłam, bo byłby to niepotrzebny wydatek. A jeśli już go zakupię, to też odczuwam pewne emocje, które ten produkt we mnie wzbudza. Bo gdybym nie odczuwała tych emocji, to bym go nie kupiła, albowiem byłby mi obojętny, czyli niepotrzebny. Dlatego wszystkim, którzy twierdzą, że y, dlaczego, dlaczego ten arkan kochankowie, ta, tak, do, do, do decyzji, jaką się pojawia w rozkładach biznesowych i tak dalej, niektórych to po prostu dziwi, a mnie wcale, bo on pokazuje stan emocjonalnego zaangażowania w dany, w dany na przykład biznes. Stan naszych uczuć względem tego, co planujemy, co chcemy rozwinąć, na czym chcemy zarabiać.
A czasami w niektórych y, y, bardzo konkretnych y, zawodach czy w niektórych y, rodzajach biznesu on pokazuje też, właśnie arkan Kochankowie, czy my mamy tego czuja, czy my mamy tą odpowiednie na-, nastawienie do danej sprawy. Wreszcie pokazuje, czy my wierzymy sami sobie, czy my wierzymy w swój sukces, czy my wierzymy, jak się ta sprawa rozwinie. Bo nasz związek to nie tylko związek z drugim człowiekiem, to również związek z pieniędzmi, związek z różnymi aspektami zawodowymi, związki rodzinne, związki, Matko Boska, zawodowe, związki rozumiane jako pewnego rodzaju powinności, na przykład wobec naszych klientów. Po prostu tutaj dobrze jest poszerzać zakres słów, jeśli chodzi o synonimy tego, w jakie związki człowiek jest uwikłany lub w jakie związki człowiek wchodzi z własnej woli. I co z tego dla niego wynika. Ja tutaj przy tej karcie ja bym szczególną uwagę chciała zwrócić Państwa na powiązania astrologiczne, ponieważ tak się składa, że arkan szósty, czyli Kochankowie, jest powiązany ze znakiem Bliźniąt. A to jest bardzo szczególny znak. A nawet w życiu, ja tak często odwołuję się do normalnych, codziennych naszych zachowań, rela- reakcji, relacji międzyludzkich, do takich odczuć, które mamy po, powiedzmy każdego dnia. Bo żeby poznawać arkana tarota, to niekoniecznie trzeba być mistykiem, który chodzi po wodzie. One, do pewnych rzeczy można dojść na różne sposoby. I ja pokazuję Państwu ten sposób prostszy, praktyczny. Czy z tego skorzystacie, czy nie, to jest jak zwykle wasza wola. Natomiast ja wychodzę z taką propozycją, żeby właśnie w ten sposób to pokazywać. I spójrzcie, jak specyficzny jest układ mm, emocjonalny, różnych zależności, różnych reakcji między bliźniętami. Zwłaszcza tymi y, bliźniętami y, jednojajowymi, których, których trudno od siebie odróżnić. Jak często ludzie, wchodząc w, re, w relacje z jednym z bliźniaków, no, momentami czują się niekomfortowo, bo wcale nie mają pewności, z którym z tych bliźniaków właśnie obcują.
To jest po prostu niesamowite. To musi być też niezwykłe dla samych bliźniąt, jeżeli tu są jakieś panie z, czy, czy panowie, z bli-, które mają bliźniacze rodzeństwo, to ciekawa jestem, w komentarzu możecie dać znać, bo dla mnie to jest niebywałe, że patrząc na twarz drugiego człowieka, patrzymy poniekąd w lustro. Każdy, i ta świadomość, że inni są unikalni, są przynajmniej pod względem fizycznym oczywiście, yy, inni od innych. A tu jest, istnieje dwoje ludzi, czy, którzy są tacy sami, przynajmniej wizualnie. No to jest, to musi kształtować jakieś specjalne historie, jeżeli chodzi o warstwę psychologiczną. Nie wierzę, żeby tak nie było. Ale spójrzmy na te bliźnięta astrologiczne. Co wiemy o, o ludziach spod tego znaku? Wiemy na pewno, że to jest znak zmienny i bliźnięta właśnie takie są. Możemy powiedzieć, że brakuje im skupienia, możemy powiedzieć, że e, sprawy i problemy rozpatrują bardzo powierzchownie. I bardzo często, i nie jest to oczywiście przypadek, że akurat o bliźniętach myślimy jako o osobach albo w nieco łagodniejszej formie, czyli mających dwie twarze. I tak bardzo często jest, że bliźnięta są inne, ktoś spod znaku bliźniąt jest zupełnie inny w domu i zupełnie inny w pracy. Ma dwie twarze, dwie osobowości, ale czasami też są to osoby postrzegane jako dwulicowe. Osoby, które nigdy do końca nie mówią tego, co myślą, a że jeszcze mają tą cechę, że bardzo często zmieniają zdanie, no to już tym bardziej ich umiejętności związane z lawirowaniem między wyborami, których często nie potrafią po-, podjąć, są zadziwiające. Oni, często bliźniaki są mistrzami świata w, w lawirowaniu między mm, różnymi opcjami. Zrobią wszystko tylko, żeby nie podjąć decyzji, żeby nie doszło do sytuacji, którą oni rozpatrują jako ostateczną. Klamka zapadła. Oj, tego nie lubią. Oni ciągle chcą mieć tak zwane opcje, tak zwane y, wyjścia z sytuacji.
Myślę, że jest to bardzo y, specyficzna ich cecha, która też niestety często prowadzi do problemów y, finansowych. Bliźniaki wiele rzeczy zaczynają, często nie kończą, y, ponieważ, jak wspomniałam, lawirują do ostatniej chwili, bo brakuje im zdecydowania. I w tym sensie to odnosi się do karty Kochankowie, bo ona przecież mówi tyle o wyborach. I bliźnięta uosabiają tą chwiejność, tą nieumiejętność podejmowania wyborów i też konsekwencje, które brak tej umiejętności rodzi. Bo nie oszukujmy się, osoby słabo decyzyjne bardzo często działają pod wpływem impulsu i pod wpływem nacisku innych osób. Więc też decyzje, które podejmują, tak naprawdę nie do końca są ich decyzjami. I to jest bardzo istotna rzecz. Cóż jeszcze o bliźniętach, czego bym zapomniałam powiedzieć? Ach, oczywiście olbrzymi urok osobisty. Bliźniaki są bardzo często niezwykle dowcipne. Są po prostu na swój sposób urocze. Potrafią rozładować niejedną trudną sytuację, potrafią działać z rozmachem. No i często w związku z tym, że mają pewną taką niefrasobliwość życiową, no to też często mają problemy w sprawach jakichś, no powiedzmy urzędowych, upraszczając tą myśl. Myślę też, że generalnie rzecz biorąc istotnym aspektem właśnie bliźniąt jest uosabiany, uosab, uosabiany przez nich. Istotnym aspektem znaku bliźniąt jest też braterstwo, altruizm, taka międzyludzka solidarność, bo z tym ten znak też jest kojarzony. A umówmy się, że kochankowie jako karta uczuć mają bardzo dużo wspólnego również z uczuciami, które mamy do swoich bliższych i dalszych znajomych, do swoich współpracowników. Tak jak powiedziałam, człowiek znajduje się w różnych relacjach i miłość ludzka to też miłość do na przykład swojej pracy, miłość do jakiejś grupy społecznej, dla której się działa, czy też dla jakichś wartości, które się, się pielęgnuje. Oczywiście w rozkładach dużo można wywnioskować, zwłaszcza jeżeli chodzi o karty otaczające po prostu kartę Kochankowie. Czy jesteśmy blisko zawarcia nowej romantycznej znajomości, a jeżeli już jesteśmy w takiej znajomości, to jak ona się rozwinie. Zwykle w ogóle pojawienie się tej karty, zwłaszcza w, w pozytywie, no bardzo mocno akcentuje ten moment w naszym życiu, w którym wchodzimy w jakieś związki i relacje głębsze, relacje osobiste. Oczywiście, kiedy karta się odwraca, no to cóż, no to raczej nam się ten związek sypie. Tu ewidentnie para nie dogadała się. Bardzo często a propos decyzji, no to jesteśmy w aspekcie rozpatrywania decyzji o rozstaniu. W towarzystwie na przykład no, owianej złą sławą trójki mieczy. Cóż, to jest romans, to jest y, y, romans na boku. Bliźnięta to są rozumiane w tym swoim negatywnym aspekcie jako znak, to są również zakulisowe działania, tajemnice, różne sprawki niejasne, różne tajne historie, sekrety, takie powiedzmy działanie na pół legalu. To są właśnie te historie i to również widać w tej karcie. W momentach, w których my jesteśmy po prostu w upadku, w upadku naszych uczuć, w upadku naszych planów. Ideały sięgnęły bruku, miało być pięknie, miał być wspaniały związek, a tutaj trójka mieczy, zaraz za nią odwróconi kochankowie, a potem na przykład odwrócony rydwan i mamy, że tak powiem, po zawodach. To raczej ja bym tutaj oceniała, że to jest sytuacja nie do uratowania, nie do... To są emocje już nie do zatrzymania. Zostało już powiedziane za dużo. Skoro wiemy, że karta Kochankowie jest silnie emocjonalną kartą i ona takie będzie promieniowanie miała w stosunku do innych kart, zatem zostało tu coś yy, powiedziane za dużo. Padły słowa, których nie da się cofnąć. Tu już nic się nie zatrzyma. Jeśli za nią na przykład byłby właśnie odwrócony rydwan, to mleko się rozlało i jesteśmy niestety na drodze do rozstania. Tak czy owak, bardzo zwracam Państwa uwagę, żeby tej karty kochankowie właśnie nie traktować tak tylko w jednym kontekście, dlatego że to potem budzi zamęt, budzi w Was wątpliwości, budzi no, jakieś zupełnie niekonkretne i niewłaściwe, niewłaściwe skojarzenia. Także zdajemy sobie sprawę, że to jest karta wiele mówiąca o uczuciach, aczkolwiek to nie muszą być tylko uczucia takie, jakie zwykle występują między, między ludźmi zakochanymi, między ludźmi, którzy wchodzą w związek, w relacje. Tyle na dziś. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Dziękuję za wszystkie komentarze, łapki w górę, za inspirujące pomysły na nowe odcinki. Bardzo jestem rada, że się interesujecie. Jestem rada, że zaglądacie na mój kanał. Dziękuję też wszystkim, którzy postawili mi kawę. Miłe to, po prostu po ludzku miłe. Także dziękuję za dzisiaj i zapraszam na kolejny odcinek za tydzień. Pozdrawiam ciepło. Pa!